Na skrzynkę mailową kanału Bufor i Drewno przychodzą bardzo ciekawe maile, jak i również różnego rodzaju pytania. Jedno z takich pytań to, czy można bufor ciepła wpiąć w istniejącą już instalację z pompą ciepła. Czy taka instalacja ma sens? O tym dzisiaj opowiem w moim filmie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Cześć. Temat dzisiejszy to, czy pompa ciepła powinna pracować z buforem ciepła i na odwrót. Powiem szczerze, nie mam u siebie w mojej instalacji pompy ciepła, ale wykonałem kilka telefonów do osób, które zajmują się takimi instalacjami oraz do użytkowników przede wszystkim takiej instalacji. Czy warto zakładać bufor ciepła do istniejącej instalacji już z pompą ciepła? Dzisiaj chciałem się nad tym tematem pochylić i będziemy na ten temat rozmawiać. Przygotowałem materiały, myślę, że Wam się również przydadzą. Jeżeli chodzi o pompę ciepła, to tak naprawdę wśród osób, z którymi rozmawiałem w ostatnim czasie, to najwięcej osób mówi, że korzysta z pompy ciepła i buforu ciepła w momencie, kiedy ta pompa ciepła jest za duża, czyli jest jakby zakupiona większa moc niż ten budynek tak naprawdę przewiduje i wtedy ta pompa też raz, że włącza się rzadziej, dwa, jest to bardziej ekonomiczne pod względem oczywiście zużytej energii. Za chwileczkę już przechodzimy do konkretnych tematów i zobaczymy, jak to wygląda od sprawy technicznej, czyli jak połączyć najpierw pompę ciepła z buforem i jak to wszystko nam zagra. Jak wiemy, bufory ciepła to oczywiście są zbiorniki, w których głównym zadaniem jest magazynowanie ciepła i przede wszystkim oddawanie tego ciepła i energii do układu centralnego ogrzewania, czyli do grzejników, do ogrzewania podłogowego. Jednak w przypadku pomp ciepła ich rola jest nieco inna i dlatego właśnie bufory ciepła montuje się w układach o przede wszystkim małej pojemności wodnej, czyli są rurki miedziane, oczywiście grzejniki panelowe, czy już nowoczesne ogrzewanie podłogowe. A dlaczego? A dlatego, żeby zwiększyć przede wszystkim pojemność wodną instalacji grzewczej i zapobiegać tak zwanemu taktowaniu pompy ciepła, a tym samym skracaniu jej żywotności. Zbiorniki buforowe które są używane do pompy ciepła, umożliwiają przede wszystkim właśnie rzadsze włączanie się sprężarki pompy ciepła, dzięki czemu wydłuża się jej żywotność. Oczywiście też jest to magazynowanie tego ciepła. Poza tym reguluje przepływ cieczy grzewczej. Zapewnia również prawidłowe działanie pompy ciepła poprzez zwiększenie pojemności wody w systemie grzewczym. To znaczy, że właśnie przede wszystkim ta pompa włącza się rzadziej. W zależności oczywiście od modelu naszego buforu ciepła możemy sobie podłączyć do tej instalacji dodatkowe źródło ciepła, na przykład kocioł gazowy, kolektory słoneczne i oczywiście naszą już tutaj pompę ciepła. Również w zależności od modelu można ogrzewać ciepłą wodę użytkową z pompy ciepła, a można po prostu już ją tutaj użytkować za pomocą właśnie buforu ciepła. Tak naprawdę też jeszcze ważna rzecz, bo tutaj jeżeli mamy pompę ciepła, powietrze, woda, pełni bufor ciepła ważną funkcję magazynu energii dla odmrożenia oczywiście parownika. Ze względu na funkcję i pompy ciepła, i buforu są rozwiązaniem zalecanym przy tej instalacji, żeby takie bufory chociaż małego litrażu zakładać. I tak naprawdę, jeśli pojemność wodna jest mniejsza niż 10 litrów na 1 kW mocy grzewczej, to warto pomyśleć, żeby nawet te mniejsze obiegi również podłączyć do tego buforu ciepła. W przypadku, gdy zdecydujecie się na bufor ciepła z pompą ciepła, to oczywiście za magazynowanie energii może również odpowiadać podłogówka. O tym również mówiłem w poprzednich moich filmach, że moja podłogówka na metrażu 50 m2 oczywiście też jest niejako takim buforem ciepła, bardziej właśnie naturalnym. Oczywiście w przypadku, gdy zdecydujemy się na taką opcję, czyli pompa ciepła z buforem, to dodatkowo naszym magazynem energii będzie podłogówka. Podłogówka nawet z małą ilością temperatury, która jest woda właśnie w rurkach, na przykład u mnie jest 28 stopni, jest to naprawdę tak zwana opcja niskotemperaturowa. Jeżeli mamy grzejniki, to oczywiście już te koszta wtedy będą większe, a bufor ciepła przy opcji z pompą ciepła i z grzejnikami myślę, że tutaj też nam pomoże troszkę tutaj zaoszczędzić tych kosztów.
Zastosowanie buforu ciepła naprawdę zmniejsza cykle pracy pompy ciepła. To jest sprawdzone przez wielu moich znajomych, którzy mają takie rozwiązania w swoich kotłowniach. Bufor ciepła również daje możliwość połączenia kilka źródeł, a jak wiemy, część z nas ma kominki z płaszczem wodnym, czy nawet są jeszcze jakieś kotły gazowe, czy były zakładane kilka lat temu kolektory słoneczne. Wszystko razem podpinamy i wtedy wszystko razem tutaj nam może świetnie ogrzewać nasze domy. Oczywiście przy instalacji pompy ciepła z buforem ciepła czasami się możecie zastanawiać, czy warto kupić tak zwany zbiornik kombinowany. No bo oczywiście nie ma co ukrywać, tak naprawdę te 400-500 litrów buforu ciepła do pompy, to jest taka też opinia moja, ale również opinia użytkowników, to jest wystarczająca. Część osób inwestuje, tak jak jeden mój kolega Adam, który zakupił zbiornik w zbiorniku, czyli tak zwany zbiornik kombinowany, gdzie 500 litrów jest wody kotłowej tak zwanej, czyli woda związana z naszym tutaj buforem ciepła i pompą ciepła do instalacji, do ogrzewania, a około 150 litrów bodajże jest ten drugi zbiornik w środku, który zajmuje się dostarczaniem ciepłej wody użytkowej. Tak samo można wykorzystać również wężownicę i wężownica, jeżeli nie mamy wanny, a mamy prysznic, to myślę, że wężownica również się sprawdzi. Oczywiście ważną rzeczą, która wpływa na naszą instalację buforu ciepła i pompy ciepła, to jest oczywiście odpowiednia izolacja samego zbiornika buforu. Nie każda firma, która sprzedaje na polskim rynku te izolacje, sprzedaje naprawdę na tyle dobre, także jeżeli czasami brakuje, to warto jeszcze dodatkowo ocieplić ten nasz zbiornik i tak samo warto nie żałować na ocieplenie rur i niektórych króćców związanych z podłączeniem tego zbiornika. Tak więc podsumowując pytanie osoby, która napisała maila, czy warto montować bufor do pompy ciepła? W większości przypadków odpowiedź brzmi, że jak najbardziej tak i jest to sprawdzone przez wiele osób. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że jakieś takie podstawowe informacje Wam przekazałem na temat instalacji pompy ciepła i buforu ciepła, bo oczywiście nasz bufor ciepła nie tylko można wykorzystywać przy takiej instalacji jak ja mam, czyli z kotłem na drewno czy na inne paliwo stałe. Myślę, że w kolejnych filmach również Wam będę pokazywał inne możliwości tego wspaniałego urządzenia, jakim jest bufor ciepła. Tymczasem dziękuję za dzisiaj. Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych życzę Wam wszystkiego dobrego, samych radosnych spotkań w gronie rodziny, również odpoczynku. Z racji tego, że święta, także spędźcie te święta razem z rodziną. W niedzielę nie będzie nowego filmu, natomiast kolejny film będzie dopiero za tydzień w kolejną środę. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.